Hej, z tej strony DarwinEQ, witam was już w drugim odcinku z Szkoły Budowania. No, troszkę nie było odcinka, chyba z osiem dni, no, ale myślę, że się nie gniewacie, nie? Yy, I co? Od razu przechodząc do rzeczy, dzisiaj spróbuję pokombinować coś z techniką typu snot, czyli studs not on top. I co? Do tego odcinka wybrałem sobie tą scenę, którą widzicie tutaj na ekranie. Spytajcie mnie może dlaczego, bo to taka mało popularna scena, ale to dlatego, że chciałem bardzo mieć podstawkę na Elektromecha, plus to będzie taki mały zwiastun y, serii shortsów, która się pojawi, która zakończy się finałowym odcinkiem, myślę, że tego sezonu Szkoły Budowania, bo ten sezon będzie troszkę krótszy. Yy, chcę tak, wiecie, rozpocząć to trzy odcinki, zobaczymy, jak to się przyjmie. Jeżeli to się przyjmie bardzo dobrze, jak poprzedni odcinek, w którym było aż dziesięć łapek w górę, to zdecydowanie rozpocznę, znaczy nie rozpocznę, tylko dalej będę kontynuować tą serię z nowymi sezonami. I co? Dzisiaj postaramy się taki sam wynik zrobić, czyli dziesięć łapek w górę. Tutaj jeszcze dla zachęty macie listę ostatnich dziesięciu subskrybujących. I co? Ja już lecę tam z budowaniem. Po chwili budowania podstawa, a bardziej baza samej podstawy jest już gotowa, więc teraz wystarczy, że dodam trochę detali, a potem umieszczę budowlę i będzie gotowe. Aha, i chciałbym jeszcze wspomnieć, jak się w ogóle buduje snotę. Bo buduje się bokiem, na przykład z takich obrików. I tutaj to, co będzie na górze, to to są jedyne study, jakie będą. Na przykład można tutaj postawić figurkę. I to będzie tak bokiem, nie? Rozumiecie, o co chodzi. Mam nadzieję przynajmniej. O. Tak to nie powinno stać, ale o tak o.
Okej, dodałem tutaj kilka detali, roślinki, jakiś mały kamyczek. I to chyba tyle, co tutaj dodałem, więc puszczę wam jeszcze jakąś muzyczkę.
Okej, podstawa jest już całkowicie gotowa, teraz tylko dam tutaj figurki i będzie idealnie. Okej, wszystko jest już na miejscu. Tak to się prezentuje z mechem i Klausem. Myślę, że jeszcze wam tutaj to lepiej omówię za chwilkę. Yy, więc tak, szybko wam to omówię. Tutaj dodałem z przodu ta podstawa. Aha, jejku, myli mi się już trochę, przepraszam. I też przepraszam, że odcinek dzisiaj tak późno.
Czyli tak, jest tutaj Klaus, jest tutaj Elektromech Jaya, nic z nim nie zmieniałem, ale w sumie mógłbym kilka rzeczy malutkich pozmieniać, ale już tak zostawiłem, jak było w zestawie. I co, jest tu trochę kwiatków, teraz tutaj porozwalanych po całej makiecie, a bardziej podstawce, bo bym tego nawet makietą nie nazywał. No i chyba nie mam nic więcej do powiedzenia o tym moku. Dzisiejsza budowla była taka troszkę mniejsza, ale mam nadzieję, że też wam się spodobała. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie. Było to dla mnie małe wyzwanie, ponieważ jeszcze nigdy nie budowałem w tym stylu właśnie budowli, że jest budowana z notą podstawka. Więc ja myślę, że jak na pierwszą taką budowlę nie wyszło to najgorzej. I tak, koniecznie zostawcie lajka, bo jak już wcześniej wspominałem, dobijamy do dziesięciu lajków. I oprócz tego może zaczniemy taką małą zabawę, że w niektórych odcinkach będę dawać na samym końcu filmu słowo, słowo klucz, przez które będę dawać serduszka, nie? Więc powiedzmy, że dzisiejszym słowem będzie choćby Jay, albo o, Mech Jaya. Napiszcie w komentarzu Mech Jaya, to przypnę wam serduszko. I to chyba tyle, co miałem teraz do powiedzenia. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!